Jesteśmy Fundacją Pomocy Kobietom EuroHelp i razem z Kościołem Shoreline połączyliśmy siły, by w tym ekstremalnie trudnym czasie pomóc jak największej liczbie uchodźców. Przewozimy ich z granicy, przystosowaliśmy nasz budynek do tego, aby stworzyć im tutaj taki tymczasowy dom. Zapewniamy im wyżywienie, szukamy miejsca pracy, organizujemy zbiórki darów, które są wysyłane na Ukrainie. Robimy wszystko, by okazać im wsparcie i stworzyć jak najlepsze warunki, by czuli się tutaj jak w domu. Teraz największym problemem jest wyżywienie tutaj na miejscu, jak i tam w Ukrainie. Dołączcie do naszych działań. Hashtag serce dla Ukrainy.
W naszej fundacji zajmuje się wyżywieniem naszych gości w ilości stu czterdziestu osób już nawet. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim darczyńcom za hojne dary, który, które mamy codziennie, świeże pieczywo, wspaniałe obiady, wszystkim restauratorom, którzy tak ochoczo przywożą nam posiłki. Wierzę, że wszyscy chcą pomóc. Wierzę, że jesteście Państwo bardzo hojni, wszyscy Polacy. I dlatego apeluję z tego miejsca, że jeżeli to ma być pomoc, to bardzo prosimy o konserwy i o rzeczy, które się nie psują, takie do trzech miesięcy trwałości. Wszyscy musimy pomóc, bo to jest nasza wojna.